Więcej o historii i przeszłości ruin kościoła i szpitala Świętego Ducha w Szydłowie w niedzielne popołudnie dowiedzieli się wszyscy, którzy dotarli na spotkanie z doktorem Tomaszem Olszackim. Badacz opowiedział o wynikach swoich badań archeologicznych prowadzonych właśnie w tym wyjątkowym na mapie tego miasta miejscu.
Jesteśmy w zespole sakralno-szpitalnym pod wezwaniem Świętego Ducha. Jest to taki troszeczkę mniej znany zabytek Szydłowa, niekiedy pomijany, a bardzo niesłusznie, bo ma niezwykle interesującą historię i niezwykle ciekawą formę architektoniczną.
Historia funkcjonowania kościoła i szpitala w Szydłowie sięga szesnastego wieku.
Obecne ruiny są generalnie dwufazowe. To znaczy, część starsza to pierwsza połowa wieku siedemnastego i jest to kościół, a w zasadzie jego, jego część bez rozbudowy w kierunku zachodnim oraz prawdopodobnie skrajny fragment południowego skrzydła, też pochodzący z pierwszej połowy siedemnastego stulecia. Po zniszczeniach wojennych, zniszczeniu Szydłowa w latach trzydziestych siedemnastego wieku, późniejszym potopie szwedzkim, doszło do odbudowy i rozbudowy całego założenia, przedłużeniu skrzydeł szpitalnych, przedłużeniu kościoła, połączeniu kościoła ze szpitalem taką interesującą kruchtą obejściową, później sklepioną. No i wszystko to stworzyło właśnie taką przestrzeń, w której mieścił się budynek ściśle sakralny, w którym również grzebano, bo znaleźliśmy tam groby ludzkie w nawie i to bardzo liczne, oraz dwa skrzydła, jedno wedle źródeł przeznaczone dla kobiet, drugie dla mężczyzn.
Spotkanie odbyło się w ramach cyklu takich spotkań organizowanych przez Miejsko-Gminne Centrum Kultury w Szydłowie od września ubiegłego roku w różnych ciekawych historycznie miejscach. Jak przyznają organizatorzy spotkania, Szydłów skrywa wiele tajemnic, z których nie wszystkie do końca zostały dotychczas odkryte.
Są to spotkania, które tak naprawdę rozpoczęły się we wrześniu. Jest to pewnego rodzaju kontynuacja. Pan Tomasz Olszacki jest archeologiem, pasjonatem, jednym z najważniejszych w Polsce naukowców, którzy zajmują się zamkami średniowiecznymi. I rzeczywiście dawno temu, bo to naprawdę czas leci, rozpoczął badania archeologiczne w Szydłowie, a Szydłów ma w sobie wiele tajemnic i jego badania przyczyniły się do odkrycia wielu nowości i weryfikacji pewnych źródeł, które były hipotezami. I teraz na podstawie jego badań, źródeł, które wyszukał jeszcze pisanych, właśnie trochę ta historia Szydłowa się zmieniła.
Jak widzimy, warto zagłębić się w historię Szydłowa głębiej i poznać nowe, nieznane dotąd fakty. Pomagają w tym takie spotkania, które przyciągają nie tylko mieszkańców Szydłowa, ale również turystów i sympatyków tego miasteczka. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.